Jego przeciwnik pochodzi z Będzina. To bokser mający w swym dorobku 50 walk zawodowych, 26 lat doświadczenia. Trenował w Anglii od 2005 roku w klubie Jim Evans u Gypsy George'a Carmena razem z Billy Joe Sandersem. Posiada brązowy pas BJJ. Swoją przygodę z grapplingiem rozpoczynał u Przemka Mysiali w London Shoot Fighters. Obecnie trenuje pod okiem Macieja Poloka i Rafała Palickiego, a jest nim
Michał Bańbuła! Siemanko! Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj jest poniedziałek, wtorek. Wtorek akcja worek. Powiem wam tak, długo oczekiwany moment. Jadę odebrać lawetę. Nówkę sztukę. Niebieska jeszcze jej nie widziałem nawet. Myślałem, że ją widziałem, okazało się, że to nie była ta. Wszystko było normalnie, ale jest ze mną gościu, który będzie tą lawetą jeździł, czyli Ślązak, kurwa, przedstaw się Ślązak, kopie, no nie są łatwe tematy.
Siema.
Jedziemy odebrać lawetę. Ślązak już wróci. Jutro leci kółko, bo klienci czekają, kurwa, i płaczą, kurwa, Michael, where are you? Mówię, chłopie, odbieram nowy samochód, chłopaki, easy. Ben sobie pisze, ty, odbierz mi ten drugi samochód, nie? Ja mówię, kurwa, odbiorę ci, nie? Mówię mu, proszę cię, odbierz go dzisiaj. Ja mówię, chłopie, samochód odbieram, nie rozumiecie. Mówię, dokumenty, muszą mi zarejestrować samochód, nie mogą zarejestrować samochodu. Nie masz samochodu? Kurwa, mówię, od początku historii musiałem mu powiedzieć. A, dobra, teraz rozumiem. Mówię mu, odbiorę ci, mam nadzieję, że jutro. I płaczę. Drugi, ten jeden też mi płacze. Także mam 3 sztuki naszykowane, 3 na powrót, 3 do przerzutu, także jest co robić. Tym bardziej, że jest dzień opóźnienia, nawet 2, nie? To jutro będzie środa.
No i to
Aha, w środę odbieram, no jeszcze wiesz o tym, że musisz sobie zarezerwować tak za 6 godzin na awarię, bo to musi być awaria przy tym Ślązak. Nowy samochód, jak zrobisz kółko bez awarii Ślązak, no to jesteś kurwa kozak, nie?
nie może być awarii.
Pierwszy kurwa kurs to może być awaria, bo to przeważnie tak jest, że coś się musi zepsuć.
Nie może.
Tachograf nowy mam, jeszcze musimy legalizację tacho zrobić. Pewnie jeszcze haka, pewnie jeszcze coś. Aha, i automat bierzesz. Nie no kurwa, to teraz jesteś chłopie najważniejszy w firmie, kurwa, jak to zobaczy chłopie Zenek, to wiesz co tam się stanie. Zenek będzie płakał. <laughs> Michael, coś mi daj. On mówi, kartę mu dałem. On mówi, ty to weź już zostaw chociaż, żeby ta karta u mnie została już. <laughs> Wiesz o co chodzi, jak ten, co mu to zostało? Starter, jak starter, weź chociaż, żeby został starter.
A. Ja to ino sprzątam.
Zeniu, Zeniu, to się kurwa, a wiesz co, jaki ci chcieli zrobić wrzutę, mówili ci?
Nie?
Hiszpan i Zenek, jak knuli przeciwko tobie, mówią, ty, Hiszpan oczywiście, to wymyślił, czy Zenek, już nie wiem, chyba Hiszpan. Chociaż Zenek to mówi, że Zenek, żeby mu powiedzieć, żeby ci powiedzieć, że lawetę dostaje jednak, kurwa, jednak zostanie Zenek tą lawetę, bo jest bardzo dobrym kierowcą.
Ale mnie to nie rusza.
Ja mówię, chłopaki, chłopaki, chcecie zabić Ślązaka albo was, kurwa, mówię, że jak ja powiem Ślązakowi, że on nie dostanie nowej lawety, tylko będzie jeździł po Zenku, no to on, kurwa, może to źle przyjąć, kurwa.
No nie, no mandatów raczej tyle bym nie chciał.
No kurwa, mać. Aha, jeszcze jedna rzecz. Był konkurs na WhatsAppie, kto jechał najszybciej. Jednego jebnęli kamery 109 i mówię, mistrz nad mistrze, okazało się, że to jest Zenek. A drugi, żeby był lepszy, to jechał 112 chyba. I był to, myślałem, że Ślązak. Okazało się, że ten tydzień akurat Ślązak pożyczy przyczepkę Hiszpanowi i najlepszy jest Hiszpan. Także wygrywa promocyjnie zapłatę mandatu. Także pozdrawiamy go. Lecimy na Żory. Żory, godzina 14, nie mam czasu. Ty, oddałem merca, chłopie. Uciekało mi powietrze z przedniego koła. Z Hiszpanem dopompowałem. Okazało się, że felga pęknięta. Podjechałem dzisiaj, gościu mówi, ty chłopie, nie ma dziury. Zostawił i mówi, no kurwa nie ma, nie mogę znaleźć dziury. A ja tak patrzę na koło, ty patrz, tam bąbelki lecą. Mówię, o kurwa, felga. Fajnie. I dzisiaj mi spawa to, wyjąłem fotelik, torbę na trening i poszedłem po rancha, nie? Taki pęknięta felga, no, lekko.
Co, felga pęknięta?
Felga poszła do spawania, jedziemy niezawodnym Range Roverem. Jeżeli są Range Rovery niezawodne, to właśnie jest mój. Śmigamy. Mamy to. Stoi nasza niunia. Wychuchana, ty, że takiej jeszcze czyściutki Ślązak to żeś nie trzymał. Dla ciebie. Właśnie nie mam. Kurde, piękno. Proszę. Jakbym powrócił do przeszłości. Już taką miałem, automatik. Jedyny minus to zawieszenie.
No nie mogę sobie przypomnieć nazwiska.
Mistrzostwo świata. Drugie lusterka. Pięknie to wygląda, wam powiem. Automat. Pozwolę sobie odpalić, Ślązak. Ty, a ja hamulec.
Jeszcze co zaraz na tak sztyla.
Pełny bak, chłopie. A nie, jednak nie. Myślałem, że się powoli ładuje. Pokaż nam, przewiozę się kółko potem, jak to chodzi, ty, w automacie. Musimy legalizację tachografu zrobić, co nie jest proste. Jak to działa? Tak, muszę.
Coś. No, powiem wam, nieźle. Trochę nieprzyzwyczajony do automata. Nie takie proste. Czy nie takie proste? Bardzo proste, tylko coś nowego. O, max speed, napęd minimum. Nie no, piękna sprawa. Kurwa, panowie. Mistrzostwo świata, powiem wam, aż bym w kółko poleciał. Dzisiaj naklejki już będą. Wszystko będzie. Dobra, wracam, bo muszę z małym jechać na trening jiu-jitsu. Załatwiam legalizację tacha jeszcze. P jak pedalska chmura, nie jak, przepraszam, jak parking. Ślązak, pierwsze kółko, to jest pierwsze kółko Ślązaka. Dokładnie pierwsze kółko. No ładnie, wygląda jak stary. Jest dobrze, trochę wyżej widzę siedzi. Ciekawe, jak będzie z tym zawieszeniem, nie? Pierwsze kółko Ślązaka i to dokładnie.
Czy no, generalnie muszę powiedzieć, że jak będzie pan sprzedawał
Jest piękna. Zostawiam cię z tą niunią, Ślązak, nie zrób se krzywdy. Wygląda pięknie. Dzisiaj naklejki padną, to będzie dobrze, nie? Hiszpan mówi, że może to przejąć, jakbyś nie chciał.
Holenderki będą piszczeć.
<laughs> Hiszpan mówi, że może to wziąć od ciebie. Samochód odebrany. Ślązak pojechał jeszcze zrobić legalizację tachografu. <coughs> I hak muszą mu wbić. A ja lecę jeszcze mu kupić pasy, bo zapomniałem o tym. I dzisiaj jedzie w trasę. Mam nadzieję, że bez problemów obleci. Chociaż w pierwszym kółku z mojego doświadczenia wiem, że zawsze są problemy. Czekam na Ślązaka. Gdzieś tu ma jechać. To jeszcze nie on. Jest ze mną mój kumpelek. Oj, chyba Ślązak to jedzie. Bo coś wyższego. A jak? Widzę go już tam.
Jedzie, nówka sztuka. Był załatwić legalizację tacha. Naklejki mu dam, jeszcze nie miał. Przyczepka już czeka. A jest dobrze. Śmigam na bazę, jest wtorek. Wtorek, jutro ma załadunki. 3 sztuki, 2 w jedno miejsce, jedno obok. Zobaczymy, jak to pójdzie, może jeszcze coś przerzuci, bo mam coś blisko. Ale nie wiem, czy zdąży. W każdym bądź razie ruszamy. Hiszpana nie wyjechała, mam ją zrobić w środę. Myślę, kurwa, wybieraki czy duperele, ale Hiszpan mówi, że to nie to, że to jest skrzynia już jebnięta. Oby nie. Ale jeszcze jest na gwarancji z 3 miesiące, to jak coś, to jeszcze się do nich, jeszcze się im przypomnę, że tak powiem. Jebałeś się już na dzień dobry? Co, pasy kupiłeś gdzieś, czy nie było?
Nika, że nie kupił, bo nawet nie miał możliwości
Będzie na tym, wiesz, będzie na Zgorzelcu gdzieś tam, kurwa, i tyle, no co.
To Zgorzelec lecieć?
Aha, na Kecji nie idziesz, no to tam będzie, no to będzie na końcu. Wiesz, na Olszynie będzie tam sklep. Jak nie, to jestem wcześniej taki duży, duży jakby autochow, nie? Oj, piękna sztuka, kurwa, człowieku. Ty akurat masz przyczepkę, tylko że masz, nie masz niebieskich. Masz żółtą, ale nie masz niebieskich. Nie wiedziałem, jaka będzie laweta, wiesz, i zamówiłem tak, nie? Klucze musisz, nie? Parę pierdół pokupywać, nie? Może ci ten zestaw kupię co Hiszpanowi, co?
No powiem ci elegancki.
Jeszcze ze Ślązakiem jeszcze załatwiam bańki duperele, pasy. Kluczy nie ma, ale na szczęście jest kurwa assistance, także jak coś bez krakania, ale myślę, że może się coś zjebać za 2 dni. No to ma assistance, ale muszę mu kupić zestaw kluczy jakiś. Jeszcze jadę, kurwa, do bankomatu po kasę. Bo zapomniałem kasy. Gdzieś tu Ślązak stoi, to znaczy nie gdzieś, tylko na Shellu. Pojechałem mu po kasę i rusza. 3 sztuki ma do zabrania. Mazdę trójkę, co on tam ma jeszcze? Aha, i 2 tiroki, no to nie ma. Nie ma tragedii. Może zdążę jeszcze jakiś przerzut zrobić, to by było petarda. Stoi. Przytulił się jak do spania. Pali od strzała. Śmigamy. Pierwsza trasa. Przyczepka już trochę miała, chyba z 2 kursy miała. Albo i 3, z 10 koła zrobiła. Ale to tam spokojnie. Naklejki musi tylko nakleić i śmiga. Co mój kumplu? Co mój kumplu? Co? Wszystko w porządku? Nowa laweta, przewiózłbyś się, co? Oby było życia w Madrycie. Dawaj, śmigamy za nią i jadę do domu, jedziemy, no. Przyjacielu, jest 11 w nocy prawie. Już ją tu dojdziemy moim starym dieselkiem. No nie. Dun, dun, dun.
Śmigam na chatę. Krótki odcinek, chciałem wam tylko poinformować, że wjechała nowa sztuka na rejony. Oby działała. Pozdrawiam wszystkich. Powodzonka.